Wiele razy już to mówiłem i pewnie wiecie, że Race for the Galaxy to moja ulubiona karcianka i jedna z moich ulubionych gier. Ale czy wiecie, że początek gry Toma Lehmanna bierze się w Puerto Rico Andreasa Seyfartha? A tak dokładnie to z jej karcianej wersji, kiedyś znanej pod tytułem San Juan. I tak jak z Puerto Rico powstała karciana wersja, która dała początek Race for the Galaxy, tak teraz wracamy do źródeł i mamy planszową wersję Race for the Galaxy, czyli New Frontiers. Zacznijmy jednak od początku. W 2002 roku wydano Puerto Rico Andreasa Seyfartha. Wiele mechanik znanych dzisiaj miało początek właśnie w tym tytule. Puerto Rico to gra ekonomiczna, gdzie każdy z graczy posiada własną plantację, na której wznosi budynki. Część z nich jest produkcyjna, dzięki czemu z pozyskanych plantacji, np. kukurydzy, indygo czy kawy, zdobędziemy produkty, które będzie można sprzedać za pieniądze lub wysłać za punkty zwycięstwa. Każdy budynek i plantacja, żeby działała, musiał być obsadzony pracownikiem kolonistą. Ale najważniejszą częścią tej gry są role. Gracze w swojej turze wybierają jedną z tych ról, którą wszyscy przy stole będą mogli użyć, ale tylko osoba, która ją wybrała, otrzyma dodatkowy bonus, na przykład zbudowanie budynku za jeden tani. 2 lata później na rynku pojawia się wersja karciana Puerto Rico pod tytułem San Juan. Nad jej prototypem pracował Tom Lehmann i Richard Borg. Podobnie jak w Puerto Rico, tak i tutaj gracze naprzemiennie wybierają role, których mogą użyć wszyscy przy stole, ale o ile się nie mylę, to właśnie Tom Lehmann wpadł na pomysł, aby karty budynków w grze używać również jako waluty. Żeby zbudować budynek z ręki, będziemy musieli poświęcić karty z ręki, czyli hipotetyczne nasze przyszłe budynki. Dodatkowo w czasie produkcji na budynkach produkcyjnych pojawią się dobra w postaci kart stali, dzięki czemu nie mamy pewności, czy coś, na co czekamy, nie skończyło przypadkiem jako indygo czy kukurydza w tableau kogoś przy stole. Nie jestem pewien, kto wymyślił dokładnie który mechanizm, ale skończyło się tak, że Andreas Seyfarth został autorem San Juan, a Tom Lehmann i Richard Borg pozwolili na wykorzystanie swoich pomysłów. Tom Lehmann natomiast chciał z tymi pomysłami zrobić coś więcej. W latach 90. pracował nad karcianką kolekcjonerską w klimatach kosmicznych. Połączył ten klimat z mechaniką z San Juan i lekko ją podkręcił. O, chociaż lekko to może lekkie niedopowiedzenie. Karty ról zostały rozdane wszystkim graczom, którzy jednocześnie je wybierają. W turze będą grane te role, czy fazy, które wybrał przynajmniej jeden gracz przy stole. Same budynki zostały zastąpione developmentami i światami. Te z kolei podzielone zostały na światy militarne, do których podbicia potrzebna jest siła, a za pozostałe karty płacimy kartami. Same światy natomiast mogły produkować na sobie dobra, a te sprzedawane były za karty lub punkty zwycięstwa. W porównaniu do San Juan ilość światów i technologii została mocno podniesiona. Wszystko zostało opisane ikonami, które jak już się z nimi zaznajomić, to są genialne, ale powoduje też spory problem, żeby się gry nauczyć. Różnorodność strategii w połączeniu z bardzo szybkim czasem gry spowodowały, że Race stał się hitem. Zaczęły pojawiać się dodatki połączone w fabularne historie, a także gry poboczne jak Jump Drive czy Roll for the Galaxy. Wersja kościana Race'a No, której nie pokażę, bo gry już nie mam w kolekcji. I dochodzimy teraz do roku 2019. Pojawia się New Frontiers, planszowa wersja Race'a. Co, zajrzyjmy do pudełka. Historia zatoczyła koło i teraz to Tom Lehmann pożycza pomysły Andreasa Seyfartha z Puerto Rico. Pierwsze otwarcie nie jest może bardzo imponujące, bo większość tektury znajduje się pod wypraską. Na wierzchu znajdziemy tylko plastikowe znaczniki dóbr. Już nie będą to karty. I tak jak w Puerto Rico mamy też kolonistów. Natomiast z Race pozostał podział na developmenty, technologie i światy. Te znowu będą mogły produkować nam jeden z czterech rodzajów dóbr. Każda ikona na żetonie została też tym razem dokładnie opisana. Dla starych wyjadaczy Race'a jak ja nie jest to potrzebne, ale dla nowych graczy to będzie bardzo dobra zmiana. Zresztą taką, którą można było już zobaczyć w rolu. Zadbano też o osoby z daltonizmem i różne kolory można rozpoznać dzięki różnym położeniom niewielkich księżyców na ikonie świata. Na pierwszy rzut oka widać, że technologie dzielimy na małe i duże. W większości przypadków są one dwustronne, dzięki czemu w każdej grze będziemy mieli dostępny trochę inny ich zestaw. To kolejna duża zmiana w stosunku do Race'a i też trochę do Puerto Rico. Technologie są wyłożone wszystkie od początku gry i mamy do nich ciągły dostęp. Niektóre technologie są obecne zawsze, a resztę rozlosujemy, którą stroną pojawią się na planszy. Natomiast światy wylądują w woreczku, z którego będziemy je ciągnąć w fazie eksploracji. Wyłożymy je najpierw szarą stroną do góry jako światy nieodkryte, a dopiero potem, płacąc za ich kolonizację, będziemy mogli je odwrócić i zacząć z nich korzystać, produkować dobra i je sprzedawać. Światy i technologie wykładać będziemy na planszy, takiej kosmicznej wersji plantacji z Puerto Rico. Role, tak samo jak w Puerto Rico, a nie jak w Rejsie, będą wyciągane z środka stołu, a nie wybierane przez każdego z graczy. W grze dodatkowo mamy też tajne cele jako mini opcjonalny dodatek. No i pierwsza gra jeszcze przede mną. Grę kupiłem dopiero dzisiaj. Podejrzewam, że każdy, kto grał w Puerto Rico i Race for the Galaxy, bardzo szybko odnajdzie się w New Frontiers. Ale tak jak San Juan jest inne od Puerto Rico, tak spodziewam się, że New Frontiers daje inne wrażenia z gry niż Race for the Galaxy. Chociaż wiele elementów będzie bardzo znajomych. Ja się nie mogę już doczekać piątku. I na pewno podzielę się z wami pierwszymi wrażeniami. Mam na imię Marcin, a to było kilka minut z historią powstania New Frontiers.